Elo widzowie, ja jestem Julex, a to jest kolejny odcinek z Among Us. Była aktualizacja chyba tydzień temu, ale pewien nie jestem. Jak widzicie, widać, jest tutaj takie fajne. Po prostu jak na komputerze, o. Mm, zmieniło się jeszcze coś, zobaczcie. Tu coś jest na czacie, proszę. System. Klik start. To wszystko jest fajne, tylko na czacie. Jesteśmy crewmate'ami na początku odcinka. A na razie, o, fajnie, że jest mało tasków. Od razu widzę, że jedną drogą zrobimy wszystkie taski. Ej! O! O, ja nie mogę. Fejkował taska. Chłop, też chłopiec, też też. Zielony. Jasno. Fejkował kabelki. Nie ma. Nie ma kabelków. Okej. Czyli crewmate. Aha, czyli teraz na przykład by po niku można walić. Dobra, oh my god. W sumie trochę głosów poszło na mnie. Sprawdźmy, czy była. Musi być. Nie, to jest niemożliwe, przecież fejkowało tam kabelki, no. Aaaa! Boże, no i fajnie, spaprałem sprawę, bo teraz mnie na stop... No to są jakieś jaja, no każdy tu fejkuje te... Przecież tu są kabelki! Ej, dobra, wyłażę. Przecież jak ja ślepy. Tu są kabelki, ja pierdzielę. Przecież w tej gierce były kabelki. Jezu, jak ja ślepy. Ale była aktualizacja i bardzo mi się to podoba. Zobaczcie. Spójrz, stwórzmy samemu. Ja wam pokażę. Spójrzcie, na razie krew... No one, czyli nikt. Na przykład lokacja. The Skills. Nie wiem. Tu. Nie wiem co to. Tutaj może sprawdźmy responsa. More. Skip vote.
Julex zero dziewięć. Skip vote was zero dziewięć. No w sumie fajnie. Mi się to podoba ta aktualizacja. Co to za laptop, nie wiem. Access. Aha, i kto tu wentował? Yy, Mi, Sav, Julex zero dziewięć vent. Aha, czyli tutaj można zobaczyć, patrzcie. Access, czyli na przykład I saw ktoś went, czyli mi, na przykład ja, czyli na przykład jest, ja zgłaszam, że ktoś wentował, czyli I saw Julek zero dziewięć vent. Jak można to skrócić tą formę? Bo mi się to bardzo podoba. W sumie start i kick jest. Jeszcze musimy, patrzcie, możemy zrobić tak. Yy, nie. Systems, kick, me. Aha, to trzeba zrobić jednak oddzielnie. No dobra, szkoda, że tak się nie da. Yy. Kalet, kalet. No dobra, widzowie, fajna jest aktualizacja. Mi się bardzo podoba. Sprawdźmy jeszcze, coś tutaj się zmieniło. No nic się nie zmieniło ciekawego. Ciekawe, czy są jakieś nowe skiny. Sprawdźmy. Uuu, lala. Czy można budować własne mapki? Ulala. Maty na przykład. Patrzcie. I my zrobimy tak. Response. I don't... Mm. Aj no. Krew. Mati. <laughs> Ale ten meeting, patrzcie, nawet do mnie wbijają, no to fajnie w sumie. Mm, lokacja, na przykład Mira. System sta, start. Shedel. Dobra, startujemy giereczkę. O kurna, przecież za...
Ja tam coś w game poz... w gra... W G... No, no, no. Admin swipe card, nawi... Ulala, no zadowolony, tak też będzie fajkował, to będzie szok. No, nie. O, ale czarny fejkuje, ja nie mogę. Nawet... A czemu mi się nie wyświetla, że tutaj pasek się nie poruszył? O kurde, ja się cykam. Co tam się dzieje? Bo tam Kean i... Uuu. A więc... Gdzie? Podejrzenia... Kurde, dobra widzowie, kończymy odcinek, tak jak widać fajna. O kurde, ale brzydko. Mm, skończymy sobie ten odcinek. Aha. Nie! Nieważne, dobra, za mnie zagłosowali widzowie, kończymy. Głupie zrobili. Kończymy odcinek, jeżeli, jeżeli fajna była w sumie aktualizacja. Jak wam się podobało, napiszcie w komentarzu pod filmem, że wam się spodobała ta aktualizacja. Mi się bardzo podobała. Mm, w sumie fajnie było, jakby też było po polsku, no ale to wiadomo, my nie, to nie, to my nie jesteśmy, to nie Polska stworzyła coś, tylko inny kraj. A ja się z wami żegnam i piszcie od razu w komentarzach, czy wam się, czy wam się ta aktualizacja podobała. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu i dajcie lajka pod tym filmem, a ja się z wami żegnam, cześć!